185 miliardów złotych. Trudna do wyobrażenia suma, ale właśnie tyle wydamy na modernizację polskich sił zbrojnych w latach 2017-2026.
Poland is safer today because, number one, everything that Poland has done itself to improve its defenses, but also not just military.
Polska jest dziś bezpieczniejsza. W dużej mierze zawdzięczacie to własnym wysiłkom, ale jesteście też ważnym członkiem NATO i możecie być pewni, że Stany Zjednoczone zawsze będą z wami.
Wkrótce nad Wisłę ma przybyć kolejny 1000 amerykańskich żołnierzy. W Polsce ma też powstać dowództwo dywizyjne USA oraz Centrum Szkolenia Bojowego. To efekt porozumienia, które w czerwcu podpisali prezydenci Andrzej Duda i Donald Trump. Jego realizacji nie zagrażają przesunięcia finansowe zaplanowane w budżecie Pentagonu. Sojusz Warszawy i Waszyngtonu to również dostęp do najprężniej działającego przemysłu zbrojeniowego na świecie.
Proszę wskazać innego producenta, który oferuje nam zaawansowaną technikę, technologię sprawdzoną w boju, sprawdzoną w praktyce i skuteczną w działaniu.
W Stanach Zjednoczonych zakupiliśmy już m.in. system Patriot, wyrzutnie HIMARS czy rakiety JASSM. Obecnie rozmawiamy na temat samolotów piątej generacji, czyli 32 myśliwców F-35. Pierwsze cztery maszyny moglibyśmy otrzymać już w 2024 roku. Z kolei w tym tygodniu za ocean wysłaliśmy zapytanie ofertowe dotyczące pozyskania 5 samolotów transportowych Herkules oraz 60 wyrzutni Javelin wraz z zapasem amunicji. Żołnierze chętnie kupują też polskie uzbrojenie.
Polski przemysł zbrojeniowy okrzepł, rozwija się bardzo dynamicznie. Myślę, że możemy mieć wszyscy satysfakcję z tego, że ubiegły rok po raz pierwszy od wielu lat PGZ zakończył bez straty.
Ten zapowiada się jeszcze lepiej. Polska Grupa Zbrojeniowa otrzymała kolejne zlecenia na blisko miliard złotych. Mowa o dostawie dwóch wozów dowodzenia dla formowanej żelaznej dywizji oraz 16 stacji radiolokacyjnych Bystra.
Należą do czołówki europejskiej, a i światowej.
To, co obecnie najlepsze na rynku, można zobaczyć podczas targów zbrojeniowych w Kielcach. Jakub Wojtanowski, Wiadomości.